I ruszyły. Blisko na prowadzeniu Gloris, blisko także Australian Reef. Sara Smile również, a w odstępie galopuje Sofronia i Pippo. Kafar to jest czołowa para. Później Gloris, Sara Smile. Oj, tutaj bardzo, bardzo ciasno. Bardzo szeroka Australian Reef też jest bardzo blisko. Poprawiła mocno Sofronia, ale ona już idzie tutaj piątym kołem. I Pippo, i Australian Reef. Blisko jest także Kafar, Sara Smile, Sofronia, Gloris, Nadaal, Miss Margot. I za moment wyjście na prostą finiszową. Sara Smile wysuwa się na prowadzenie. Problemy bardzo duże ma już Kafar, ale on zarobi przy wyjściu przy kanacie. Sara Smile na prowadzeniu. Sara Smile. Sara Smile, czterysta metrów do celownika. Sara Smile finiszuje Nadaal, finiszuje i Pippo. Sara Smile, Nadaal i Pippo. No, Sara Smile wzięta w kleszcze. Nadaal wysuwa się na prowadzenie. Nadaal i Pippo, Nadaal i Pippo. sto metrów do celownika. Nadaal i Pippo. I w celowniku wygrywa Nadaal na drugim miejscu i Pippo na trzeciej pozycji. Smara, Sara Smile i na czwartym miejscu Miss Margot.